Witam wszystkich serdecznie w cyklu Do Zagrania z okiemdeva, czyli comiesięcznych zapowiedziach gier, które mnie zaciekawiły, przyciągnęły moją uwagę, być może będą interesujące dla Was. Nazywam się Grzegorz Wątroba, a to mój kanał okiemdeva. Zaczynamy! Na pierwszy rzut One Piece Odyssey 12 stycznia na PC, Xbox Series X, PS4 i Xbox One. Na PC będzie wcześniej, 12, na konsolę będzie dzień później, właśnie 13 stycznia od ILCA, wydawca Bandai Namco, i tu będziemy mieli JRPG opartego na znanej serii anime, ze świetną grafiką, bardzo ładnymi animacjami. System walki przypomina trochę Dragon Questa, także fani klasycznych JRPG-ów tutaj na pewno znajdą coś dla siebie. Idąc dalej, mamy 20 stycznia Fire Emblem Engage od Intelligent System, wydawcą jest Nintendo. Gra będzie na Switcha i tu jest kontynuacja tego kanonicznego Three Houses, nowe podejście do prowadzenia fabuły, gdzie mamy właśnie jakieś dwie dusze w jednej postaci, to wygląda naprawdę całkiem interesująco. Tutaj mamy po prostu klasyczek taktycznego JRPG-a, także fani tego typu gier absolutnie znajdą tutaj coś dla siebie. Kolejno 20 stycznia będziemy mieć Monster Hunter Rise na PS5, Xbox Series X, PS4, Xbox One i wszystko to będzie oczywiście też w Game Passie. Tutaj wydawcą i deweloperem jest Capcom i mamy tą formułę ze Switcha, czyli nieco zmienioną, uproszczającą system od Monster Hunter World. Mamy dużo opcji sieciowych, mamy po prostu polowanie na wielkie potwory, masę craftingu, masę właśnie takiej rozgrywki multiplayerowej znacznie szybszej niż to, co oferował właśnie Monster Hunter World. Tak więc fani polowania na bajkowe potwory znajdą tutaj coś dla siebie. Dalej 24 stycznia na PC i na PS5 od Luminous Productions Forspoken. Tutaj wydawcą jest Square Enix i tutaj jest to tytuł, który ma dawać nam bardzo szybką, wspaniałą eksplorację, kolorową grafikę, fabułę, dość oryginalną, bardzo ciekawy system craftingu polegający tak naprawdę na tym, że mamy biżuterię i lakier do paznokci, który ma różne możliwości i wpływ na skille. Tak więc oryginalne podejście na pewno. Grałem w demo. Budzi moje trochę wątpliwości i obawy, czy to będzie tak faktycznie dobra i solidna gra, ale zobaczymy, przekonamy się już niedługo. Tego samego dnia, właśnie 24 stycznia, Mahokenshi na PC-ta od Game Source Studio. To będzie taki miks strategii, karcianki, planszówki w erze samurajów, także fani gier ekonomiczno-strategicznych na pewno tutaj znajdą coś dla siebie. 27 stycznia Dead Space Remake na PC, PS5, Xbox Series X od Motive Studio w ramach EA. No to mamy tutaj po prostu właśnie remake, podbicie grafiki, podbicie systemowe znanej serii, ulubionej serii, w zasadzie przynajmniej mojej, space horrorów, gdzie Właśnie musimy inżynierem uzbrojonym w często bardzo proste narzędzia, czy też plasma cutter, przebijać się przez tabuny zmutowanych potworów. To był świetny horror, który dawał mi masę frajdy. No i zobaczymy, jak tutaj to wyjdzie jakościowo, bo Callisto Protocol miał być właśnie takim tytułem, który da nową jakość serii Dead Space, natomiast no, nie wyszło im do końca, więc zobaczymy, jak faktyczny remake tutaj będzie wyglądał. Kolejno 31 stycznia mamy Inkulinati na PC-ta, Xbox Series X i Xbox One i to będzie gra też w Game Passie. Od Wojtka Janasa, nasza tutaj będzie rodzinna produkcja w ramach Yaza Games. To jest bardzo oryginalna gra, bo wygląda na jakby była oparta na iluminacjach średniowiecznych ksiąg, czyli tych wszystkich rysuneczkach, które tam gdzieś można zobaczyć w historycznych księgach. I to będzie taktyczna gra walki, taktyczny RPG, coś takiego. Ja to już grałem na Pixel Heaven parę lat wstecz. Zapowiada się bardzo interesująco, na bardzo ciekawy, rozbudowany system rozgrywki i świetną właśnie grafikę, świetnie wystylizowaną grafikę, tak więc polecam, wspierajcie polski rynek, tak, i przynajmniej ograjcie albo kupcie, bo to może być dla Was coś też interesującego pod kątem artystycznym. I 31 stycznia tak samo mamy Season: A Letter to the Future na PC-ta, na PS4 i PS5 od Scavenger Studio. To jest ślicznie wyglądająca, taka cel-shade'owa gra eksploracyjno-przygodowa, gdzie przemierzamy piękne tereny, rozwiązujemy zagadki, obserwujemy środowisko i wyciągamy pewnie z tego jakieś wnioski. Wygląda to naprawdę interesująco. Fabuła, z tego co widziałem w trailerach, też zapowiada się intrygująco, więc myślę, że dla osób, które też będą chciały mieć coś z pogranicza właśnie sztuki, a jednocześnie ciekawej rozgrywki, to będzie tytuł dla Was. I ostatni tytuł SpongeBob SquarePants 31 stycznia, SquarePants The Cosmic Shake. Cosmic? Cosmic Shake. Na PC, PS4, Xbox One i Switcha. Gra od Purple Lamp w ramach wydawnictwa THQ Nordic. To jest, z tego co widzę, klasyczna platformówka, troszeczkę przypominająca Psychonauts na przykład, więc dla fanów na pewno Boba Kanciastoportego to może być nie lada gratka. Według wstępnych preview gra zapowiada się na całkiem solidny tytuł, niezależnie od tego, jaki to ma klimat, w jakim settingu to jest osadzone, więc może być faktycznie bardzo dobrze.
I cóż, styczeń zawsze jest tym takim okresem w ogóle od połowy grudnia od drugiej połowy grudnia do pierwszej połowy stycznia zazwyczaj jest biednie, tak więc to jest tyle takich interesujących tytułów na styczeń. To wszystko właśnie w tym wydaniu do zagrania, ale pamiętajcie, luty i marzec będzie naprawdę gęsty, sami zobaczycie. Moje nagrania znajdziecie również na wszystkich popularnych platformach podcastowych. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, udostępniania materiału dalej. Jeżeli uważacie, że coś mi umknęło, nie mam racji lub też macie jakieś pytanie, śmiało napiszcie w komentarzu. Dajcie znać, na co czekacie, bo to mimo, że nie jest zbyt dużo tytułów, to niektóre są naprawdę bardzo interesujące. I cóż, wszystkie te tytuły, które nadejdą właśnie w lutym i marcu, będą w kolejnych odcinkach serii do zagrania, a tymczasem życzę Wam solidnej dawki popkulturowej i spojrzenia na gry okiemdeva.